Siema, witam wszystkich z powrotem. No tak jak mówię, w tym odcinku sobie zakończymy tą walkę. Jesteśmy na razie w ukryciu i myślę, że fajnie by było zajść tych bandytów jakoś tak od tyłu czy coś. Mina kapslowa. Ciekawe. Nie mogę ją sobie rozłożyć na kapsle. Nie wiem, czy starać się ich jakoś zajść, czy po prostu wbić na Jana. Mam na tyle silną broń, że mogę wbić na Jana. Przekładnia, końcówka drążka. To wszystko mogę sobie pewnie zamienić później na stal, czy na coś takiego. Aha, czyli to musi sporo jednak ważyć. Znowu problem z... Dobra. Dobra, rozumiem. Rozumiem. Nie, wcale nie ważysz tak dużo. Dobra, taka puszka z farbą dużo waży. Przekładnia, tacka na jedzenie, taśma klejąca, środek. No ale co takiego? Dobra, korbowód sporo. Malowane wiadro. No ale... No ludzie, no... Co ja nie mogę sobie po prostu połazić, pozbierać wszystkiego? Nie ma takiej opcji? No chcę zebrać wszystko, no bo to później rozłożyć i z tego będę mógł sobie wziąć później jakieś części czy coś. Zawsze można później tego użyć do ulepszania i tak dalej. No ale kuźde fimel. No przecież no, wywalam te rzeczy i wcale jakoś mi wiele miejsca nie zwalnia. To co, tutaj w broniach są takie ciężkie? Samoróbka 3-4, waga 9, krótka dwururka. No to wywalmy. Pistolet maszynowy wal. No ale... No nie, no tego nie wywalę. Waga 2-3, taktyczny utwardzany karabin myśliwski. To jest ten mój. <laughs> Także jego nie ma szans, żebym wrzucał. No ale 206, no... Gdzie jest reszta masy, jaką przy sobie noszę? Aluminium, puszki... Te rzeczy ważą po pół, po 3, maksymalnie 3. Amunicja nic nie waży, no. Nie wiem. Naprawdę nie wiem.
I stanowisko pancerza wspomaganego. Nie ma tutaj nic? Nic. No ale to co, zlazłem tutaj, bo mi wyświetlało, że gdzieś tutaj są przeciwnicy, a tutaj nie ma przeciwników. Tutaj nie ma nikogo w ogóle tak naprawdę. Gdzie oni są? Ale serio, gdzie oni są? Nie, bo teraz wróciłem się. Zjebałem. Zjebałem. No ale... Chyba, że ja już wszystkich wybiłem? Akurat siadł mi poziom. No to nie podnosimy nic z tych rzeczy, no ale... O! A skąd się tam wzięło to działko? A, bo ja wyszłem innym wyjściem. Dobra, teraz ogarniam. Ej, skoro ochop jest tam, to skąd do mnie strzelają? Tam coś się mrygło. No ale... What the hell? Bez sensu. Dobra, skończmy pierwsze w fabryce. Dobra, z wieżyczkami trzeba nie dzięki punktom akcji sobie radzić. Bandyckie skóry są chyba lekkie, bo one chyba ważyły 2, a dają później fajne rzeczy, można z nich.
Dużo się z nich uzyskuje. Tak szczerze to mógłbym sobie nawet tutaj później przyjść, pozbierać to wszystko, przetopić. Ale to może kiedyś. Teraz to nie ma sensu. I chyba, bo ja ostatnio wszystko rozwaliłem, tak? Wszystko porozwalałem na części i nie przejmowałem się, czy coś tam może to być warte i tak dalej. I chyba to był błąd. Bo przydałoby się odkładać jakieś bardziej wartościowe rzeczy.
Going down. Lower level.
Aha, super. Czyli to ma kilka poziomów. No to chyba nie będzie jeden odcinek. Znaczy to już nie będą nawet dwa odcinki. Aluminiowa puszka. Aluminium jest potrzebne. Jest przydatne. Tydym. Serio? Koniec. Nic więcej. Tyle. O, jednak nie tyle. Przemień gościa. Ło! Co oni zrobili? Piesek! Co ty odwalasz? Masz. Chociaż mogłem poczekać. O kurde. Czwóreczka. Sam sobie użyję Stimpaka. Skąd oni się tutaj dzieli? Nie, ale serio, skąd się wzięły tutaj gule? Czy tutaj byli bandyci, tak? To co, bandyci żyli sobie w koegzystencji z gulami? Waga kuchenna. Nabój, skóra motocyklowa. Płyta grzewcza, butelki, czaszki, kanister metalowy, puszka emaliowy. Dobra, weźmy tą płytę grzewczą. No ale tutaj dalej nic, tak? Nic. Tutaj jest nasz piękny hedzik.
Pusta oliwiarka. Ale to co teraz? Pokazuje mi, żebym szedł tutaj. To sprawdzimy.
What the fuck was that? This is gonna be fun.
Mhm.
Disappearing act.
Jak zwykle w fajne miejsca nas to prowadzi. Dobra, trzeba się ruszyć tym zamkiem. Ogólnie trzeba się ruszyć z tym zamkiem, z tą misją.
Nice.
Tutaj utknęliśmy trochę w tym zadupiu. No i też może ja bym coś zaczął w końcu opowiadać, bo tutaj mam karteczkę, mam przygotowane coś tam, a dzisiaj się jakoś tak wyłączyłem, że już zająłem się tak tą grą, tak tymi rabusiami, że nie zacząłem o niczym mówić. Tak, drewniana skrzynka i my ją musimy otwierać wytrychem. Nie żebyśmy mieli jakieś pałki, rurki, młotki, wszystko pod ręką, ale skrzynunię trzeba otworzyć.
That's it.
Da się jej rozjebać? Nie da się. No powinien być taki system, jeśli nie da rady, no to ma dużą siłę i tą siłą rozpieprza te wszystkie skrzynki. O, chłop, szukaj. Tutaj byliśmy, tak? To jest to miejsce. 40 metrów i wyżej jest nasz cel. Ale przeszedłbym się jeszcze tutaj w dół i sprawdził, co tam jest. Zapewne gule! Mhm, gule. Gule i to agresywne gule. Dobra, rozwaliłem wieżyczkę. To teraz problem jest taki, że wieżyczka zatrzymywała gule. I czy tutaj jest więcej guli, czy nie? Jeżeli jest więcej guli, to za chwilę mnie zapewne zaatakują.
Sweet.
A jeżeli nie, to sobie po prostu wracamy na górę. Terminal online. O, tam terminal. Lexington mieszkanie potrzebuje jeszcze jednej wieżyczki. Popijawa Jared. Chociaż nie mamy tu drugiej wieżyczki, Jared musi się ogarnąć, ogólnie zbyt wiele czasu i kapsuł. Dobra. Szybko, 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 szybko ogarniamy. Co tutaj jest? Kapsel, spinka, nabój 5,56, bioskaner, ulepszony moduł namierzania. Chcemy tam iść, czy nie chcemy tam iść? Mapa. No idziemy, no. Ale to chyba stąd wyjdziemy, to nie ma sensu. Dobra. Zdupiamy stąd w takim razie. Pułapka z puszek. Dobra, szybko ogarnąć miejsce. Dokąd mamy się udać? 36 metrów, w tamtą stronę 31. Telefon. Tacka na jedzenie, szafka, bla, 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 bla. Dużo niepotrzebnych rzeczy. A jeszcze to tutaj są fajne właśnie przedmioty zazwyczaj w tych takich skrzynuniach żółtych. Najczęściej właśnie w żółtych. Dobra, oberwaliśmy punkt od radiacji. Ale to tam kichać. Nie no, serio, to teraz co, już załatwiłem wszystko tutaj? Na to wygląda. Żarówka, papierosy, fotele. A, tutaj jeszcze można. Klucz do magazynu Korwegi. A ja ten klucz mam i to od dłuższego czasu. Okej, pozostały mi szlak. 23 spinki. Dobra, zakończymy odcinek. Ja sobie tutaj poczyszczę i widzimy się ponownie przed budynkiem.
Yes.
Mam nadzieję, że się na to zgadzacie. No to